Cześć, witajcie na kanale Dyliżansem po Polsce. Witajcie po kolejnej dość długiej przerwie. Jest 29 kwietnia, więc pora ruszyć na majówkę. Za nami, jak widzicie, nasz Opel, tam jeszcze drugi kamper naszych znajomych. Jedziemy wspólnie na majówkę. Mamy przed sobą całe chyba 8 dni, bo wracamy dopiero w sobotę. Nie, to 7. 7 <laughs> dni. Wracamy dopiero w sobotę. Będzie oczywiście relacja z całego wyjazdu. Dzisiaj jedziemy do Zdworza na kemping Relax. Chyba tradycyjnie, bo co roku odwiedzamy ten kemping. No i cóż, tam spotykamy się z rodziną, więc nie wiem, czy tam za dużo ponagrywam, natomiast na pewno z reszty wyjazdu będzie dość spora relacja. Jeżeli mi się uda, to spróbuję Wam pokazać w czasie tego wyjazdu kampera od naszych znajomych. Bardzo fajnie zrobiony na Citroenie, jak widzicie. Co jeszcze? Spróbuję Wam też opowiedzieć, co się działo podczas tej bardzo długiej przerwy. Praktycznie nie było nas od października do lutego. Ten lutowy film też nie był może najwyższych lotów. No niestety, nagrywałem to takim sprzętem, jaki wtedy miałem przy sobie. Teraz nagrywam już normalnie aparatem. No cóż, słuchajcie, jesteśmy na mopie w Wieszowej. Za chwilę jedziemy dalej. Tutaj się spotkaliśmy. Za chwilę jedziemy dalej. Gdzieś po drodze na pewno się jeszcze zatrzymamy, więc jakaś relacja też będzie. Mamy plan odwiedzić dwa miejsca po drodze i coś tam zwiedzić. No cóż, słuchajcie, to jeżeli będzie się działo coś ciekawego, na pewno się włączę, a tymczasem do zobaczenia. Zatrzymaliśmy się na mopie Stobiecko, chyba Stobiecko, <laughs> za Kamieńskiem w stronę Piotrkowa Trybunalskiego. Muszę Wam powiedzieć, że tylu kamperów, ile dzisiaj mijaliśmy, ile jechało w tym samym kierunku co my, to nie widziałem już dawno. Ale większość kamperów, mało bardzo przyczep. Widzieliśmy tylko dwie niewiadówki, ale po prostu ogrom, ogrom. Widać, że dużo ludzi wyjechało dzisiaj na majówkę. Słuchajcie, wszystkim, którzy dzisiaj wyjechali, życzę udanego wyjazdu i udanych przede wszystkim powrotów z majówki. Dojechaliśmy właśnie do Gąbina. Małe zakupy w Biedrze. Ania poszła na zakupy, ja jestem z Montkiem. Montuś.
<laughs> Tu widzicie, jest Montek. Mam jeszcze kilka kilometrów do Zdworza. Tak więc myślę, że tak za godzinkę będziemy w Zdworzu. No, nawet może szybciej, bo zależy, ile potrwają zakupy. <clears throat> Zależy, ile Ania czasu spędzi w Biedronce. Dobra, to na razie tyle. Do następnego wejścia. Witajcie w kolejnym dniu, a właściwie w kolejnym, kolejnym dniu, bo dzisiaj mamy już poniedziałek, 1 maja. Jak widzicie, w zasadzie jesteśmy już zwinięci, więc to znaczy, że jedziemy dalej. Gdzie pojedziemy, to za chwilę zobaczycie, natomiast no tutaj nic na relaksie nie nagrywałem, dlatego że spotkaliśmy się tutaj z rodzinką, więc nie było w zasadzie co nagrywać tak naprawdę. Wrzucę Wam za chwilę, tutaj zobaczycie nowy cennik z relaksa na ten rok. No i cóż, miejsce jak zwykle bardzo fajne, bardzo, bardzo, bardzo przyjemne. Tak jak na poprzednich filmach mówiłem. Pogoda była, no dzisiaj jest bardzo fajnie ciepło, wczoraj było dużo chłodniej. Było tylko 13 stopni chyba w najcieplejszym momencie dnia. No cóż, taka majówka dość chłodna w tym roku, można powiedzieć. Zobaczymy, jak będzie dalej. W każdym razie, słuchajcie, zapraszam Was na relaks. Bardzo, bardzo przyjemne miejsce. Odwiedzajcie, a my za chwilę jedziemy dalej i widzimy się w kolejnym wejściu. Jesteśmy w tej chwili w Gąbinie. Za mną gąbiński ratusz. Muszę wam powiedzieć, że jestem z tym miejscem związany dość mocno, dlatego że mieszkałem tutaj 13 lat, a no sentymenty <laughs> robią swoje. A jesteśmy tutaj przy pomniku, który też ma dla mnie dość duże znaczenie. Jest to pomnik, który jest może to złe słowo, dedykowany, ale poświęcony ofiarom mordu hitlerowskiego, który miał tutaj miejsce w 1941 roku. Niemcy rozstrzelali tutaj 10 osób. I płaskorzeźbę na tym pomniku wykonał dla mnie, <laughs> nie dla mnie, wykonał mój dziadek. Teraz pokażę Wam, jak to wygląda. Kolejny przystanek na naszej drodze. Jesteśmy w skansenie Osadnictwa Nadwiślańskiego w Wiączeminie Polskim. A nie jest to duży skansen, bo jest tutaj dosłownie kilka chałupek, jakiś kościół, ale warto naprawdę tu przyjechać. Tym bardziej, słuchajcie, że nie płacicie tutaj za wstęp.
Wejście jest za darmo, dlatego że jest to oddział Muzeum Mazowieckiego w Płocku. Cały ten skansen był współfinansowany przez Unię Europejską, dlatego przez 5 lat nie pobierane są opłaty. Czyli jeszcze przez jakiś czas opłat tutaj nie będzie. A teraz zobaczcie, jak wygląda taki skansen. Przy skansenie znajduje się również malutki cmentarz ewangelicko-augsburski, który też warto zobaczyć, warto zwiedzić, warto zobaczyć, jak wyglądały takie bardzo stare nagrobki. Co do skansenu, powiem Wam tak, nie jest on największy, natomiast na pewno warto tutaj przyjechać. <clears throat> Warto zapoznać się z historią tych terenów, historią osadnictwa nadwiślańskiego, o ewangelikach, którzy tutaj mieszkali, o menonitach, którzy również tutaj mieszkali.
Tak więc spory kawał historii, sporo wiedzy, którą można tutaj zdobyć. To na pewno warto tutaj przyjechać. Zwiedzania jest tutaj na, nie wiem, może godzinkę, natomiast czytania jest dość sporo, dlatego że w kościele, w którym byliśmy, jest mnóstwo tablic z tekstami, które warto przeczytać właśnie o historii tych terenów. Także bardzo, bardzo mocno polecam. A teraz zobaczcie jeszcze kilka migawek z tego cmentarzyka ewangelicko-augsburskiego. Witajcie w kolejnym dniu. Jesteśmy, jak widzicie, nad Wisłą, w okolicach Góry Kalwarii. Wybieramy się do zamku w Czersku. Wczoraj już nic nie nagrywałem, bo przyjechaliśmy tutaj po południu, po wyjeździe ze skansenu. Tak się rozstawiliśmy. Tam stoi jeszcze jakiś wanik. No cóż, słuchajcie. Nocka była bardzo spokojna. Nic się nie dzieje, <laughs> nic się nie działo. Oczywiście miejscówkę Wam podam pod filmem. Słuchajcie, myślę, że w tym filmie to chyba będzie wszystko, ale mi się dzisiaj język plącze, a nic nie było wieczorem. Także na dzisiaj to wszystko. Widzimy się w kolejnym filmie i tam prawdopodobnie pokażę Wam zamek w Czersku.